Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. Lecimy z ostatnią częścią testów Filipa. Zostało nam 5 postaci: Emir, Nizar, Szeryf, Marszałek i Opat. Zobaczymy, jak dzisiaj Filip się spisze. Ostatnio poszło mu całkiem nieźle, miał 3 zwycięstwa, 2 porażki, więc po tym pierwszym odcinku, gdzie tam były 4 remisy i jedna porażka, no to wynik trochę lepszy, zawsze to troszkę zwycięstw. No i zobaczymy, jak z tymi ostatnimi 5 botami pójdzie. Zaczynamy od Emira. Zobaczymy, co tu będzie. Emir, no właśnie, ten Emir w teorii do zblokowania jest, ale tutaj wystarczy jeden pożar, tylko czy rycerze będą w stanie to sami zrobić? Zamek też nie najlepszy się trafił. Jeszcze może coś Filip wykombinuje, zobaczymy. Timingi jakieś różne mogą się pojawić. Pierwszy z atakiem ustawia się Emir. 1150 jednostek i 730 ma Filip. Tutaj też w międzyczasie Filip był mocno obstrzelany, tu katapulty mają zasięg szybciej niż te balisty, więc jakieś straty da się robić i przez to troszkę Filip ma mniej jednostek. Gdyby trafił na inny zamek, to może byłoby lepiej, ale widzę, że w tym zamku Emir może mieć bardzo ciężko, żeby się przedostać. Bo tak jak zawsze była gdzieś trochę fosa do przekopania, tak tutaj są grube mury. Ta wieża też przeszkadza. Atakuje Filip, 1140 jednostek i 700 u Emira to praktycznie tak samo. Czy Filip mógłby większe straty jakieś zrobić? No tu na pewno nie ma fosy. Katapulty czy wieża jakoś mogłyby coś zrobić ciekawego. Też tutaj ta wieża to nie za bardzo, bo wejść na te mury to się nie opłaca. Może dopiero gdzieś na te drugie, jakby było więcej jednostek, jakimś piątym ataku. Wtedy zrobić tutaj szybko przejście, podjechać tam wieżą. Może coś więcej by to dało. Tu o tyle będzie miał Emir problem, że ten zamek jest bardzo łatwo blokowany. Zobaczcie, tutaj rozwalą bramę, wejdą do środka, te bramy się zamykają, bo są tak po boku. I od razu tutaj wszystko zaczyna pomału tam źle funkcjonować. No i też widać było, że ta wieża tu podjechała, więc może ta wieża w późniejszym etapie byłaby ciekawa. Żeby jakieś większe straty zrobić albo jakieś szybkie przejście. Może i by dało radę, zobaczymy. Widać, że rycerze próbują cały czas jeździć i Emir ma na razie takie lekkie problemy. Zobaczcie, mało pieniędzy się pojawia, powoli ta rekrutacja idzie. Jakby tylko udało się tutaj podjechać i coś więcej zniszczyć, to mógłby być naprawdę problem. Nie wiem, czy to jakieś blokady by nie było, bo tam prawie wszystkie farmy zostały zniszczone. Tutaj się odbudowuje, ale oj, przy jakimś większym ataku to Emir może zostać jednak zblokowany. Jest kolejny atak Emira, 1450 jednostek tutaj miał. Widzę, że tutaj coś się dzieje z tym zamkiem, bo zobaczcie, że tutaj cały czas jakieś blokady jakby się pojawiają. Tu po tym jednym ataku coś się chyba popsuło, bo tu chociaż ci rycerze cały czas jeździli, ale no wszystko tutaj funkcjonuje. W tym jednym ataku coś ewidentnie przestało tutaj działać tak jak powinno. Więc Filip będzie mógł to wykorzystać. Teraz w ogóle znowu bramy się pozamykają, wszystko spowolni. W tym zamku może jednak będzie coś do poprawy.
Zobaczymy, czy Emir się teraz podniesie z tego, bo tu wszystko zostało totalnie rozwalone. I tu nie wiem, czy jakiejś blokady nie będzie. Się okaże, to będzie szybki pojedynek z tym Emirem, bo on teraz to nawet się nie odbuduje. Tu rycerze już będą wszystkiego pilnować. Jest i kolejny atak. O właśnie, cały czas tutaj też była próba odbudowy. Chatka drwala co chwilę zostaje niszczona, więc odbudowy nie będzie. No i mamy kolejny atak, 1750 jednostek. 587 jest u Emira, zblokował się całkowicie już. Nic nie jest w stanie zrobić. Więc tu może coś w tym zamku być nie tak, bo ta dziwna blokada się tak jakby szybko pojawiła. No i Emir to wykorzystał swoimi rycerzami. Ale tutaj tak blisko się ustawia, że tu więcej zostanie tych jednostek wystrzelanych, niż będzie mogło zaatakować. No ale że udało mu się zblokować, jeszcze chwilę poczekam, jak się nic nie uda odbudować, no to będziemy przechodzić dalej. Bo ten Emir dużo jednostek nie ma, ale no taki atak na pewno się nie uda, jak on już stracił 700 jednostek, zanim się dobrze ustawił. Dobra, teraz tutaj się zrobiło przejście, więc bramy nawet jakby się zamknęły, to będzie można tędy wyjść. Zobaczymy, czy to w razie co pomoże. Chociaż teraz jak jeszcze do środka będą rycerze mogli wjechać, no to będzie jeszcze gorzej tylko. Dobra, czekam chwilę, no i zaraz najwyżej przejdziemy dalej, bo tu popularność widać, że wróciła, ale odbudowy raczej coś czuję, że i tak nie będzie. Odbudowy nie widać, pojawiła się tylko po raz kolejny blokada, także kończymy. Filip wygrywa. Zblokował swojego przeciwnika, lecimy dalej. Kolejnym przeciwnikiem będzie Nizar, no i jeśli mam być szczery, to bym powiedział, że Nizara Filip też jest w stanie zblokować. Zależy, jaki będzie zamek. Ten zamek to chyba nie jest jakiś tam najlepszy zamek, ale też nie jest najgorszy, więc tu jednak Nizar będzie mógł powalczyć. Jakieś jedno podpalenie ze strony Nizara i może być po Filipie. Pierwszy z atakiem ustawia się Nizar. Dobra, no Nizar szybko w miarę zrekrutował, 650 jednostek jest tylko u Filipa. Ale w późniejszym etapie on nie będzie w stanie trzymać już tyle pieniędzy, no i nie będzie miał tych pieniędzy, bo już wszystko, co tam ze startu dostał, to wydał. Więc od tego ataku dużo zależy. Jak tu uda się coś zrobić, to jeszcze będzie miał spore szanse, ale później raczej to Filip będzie nadrabiał. Tu ładnie się udało wyczyścić, balista podjeżdża coraz bliżej. Jakby tylko udało się jeden budyneczek gdzieś podpalić i to by przeszło do środka tutaj. Oj, to by Filip został załatwiony tak samo szybko jak przez Wezyra.
Balista jeszcze podjeżdżała, nie udało się podpalić. No to Filip cały czas będzie w grze. Kolejny atak Nizara. Nizar dozbierał szybciej do kolejnego ataku. U Filipa mamy brak pieniędzy i 1000 jednostek aż. Jakby teraz udało się podpalić. Chociaż chyba nie ma jak, bo nie widać balisty. Ale te ataki Nizara tu jednak dobre są, skoro Filipowi spadły pieniądze po tym pierwszym ataku. Plus do tego jeszcze musiał kupić tą armię, którą teraz ma. No i Filip tutaj ma jakieś spore kłopoty. Brak pieniędzy, balisty nie działają. Gdyby teraz tylko jakaś balista jeszcze sobie podjechała. Oj, tutaj jeszcze może Nizar to wygrać, bo myślałem, że Filip będzie dobry z racji takiej, że będzie miał właśnie przewagę z tymi pieniędzmi. Ale jak tak się sprawy potoczyły już tak szybko, no to raczej Filip tego nie będzie w stanie wygrać. Bo tu co atak Nizar będzie miał coraz więcej tych jednostek, a Filip tutaj pomalutku jest blokowany. I to nie wygląda dla niego dobrze. Jest i kolejny atak Nizara. Nizar też już nie ma pieniędzy, ale Filip powolutku, no 1100 jednostek uzbierał, zaraz miałby atakować. Gdyby to się lepiej Nizarowi udało, to może nawet ten atak by wpadł po prostu we wszystkich łuczników Nizara i wtedy byłaby jakaś taka idealna kontra. Jeszcze na wieżę sobie wchodzą. No ta wieża to akurat przy atakach Nizara nie jest najlepsza. Tych zbrojnych i asasynów nie jest na tyle dużo, żeby mogli sobie tak fajnie wejść i coś zrobić. To teraz atak Filipa powinien być. To zobaczymy, czy jak Filip zaatakuje, może odwróci jeszcze tutaj wszystko, może przyblokuje jakoś Nizara bardziej. Atakuje Filip. No i zobaczmy, 900 jednostek ma Nizar. No to na pewno ten atak nic nie zrobi, bo tam łucznicy będą strzelać. To chyba mają zasięg gdzieś w to miejsce. No tak mniej więcej, więc raczej tutaj się przyjść i poniszczyć nie uda. Farmy już prędzej. No ten atak jeszcze zbyt mały, tu musi mieć Filip z 1500, może 1700 jednostek, żeby coś więcej zrobić. A zanim tak będzie, to tutaj jeszcze Nizar może kolejne z dwa ataki zrobić i tu zaraz pomału będzie się to kończyć. Bo Nizar już miał 4 ataki, a to był dopiero drugi Filipa. Kolejny atak Nizara i w tym samym czasie wychodzi Filip, ponieważ Filip nie ma pieniędzy, to też nie zwiększył. 1200 jednostek i czy to by się mogło dla niego źle teraz nie skończyć? Tych łuczników jest tutaj bardzo dużo, jak oni tam powoli będą wychodzić, to ta armia może zostać całkowicie wystrzelona, asasyni się jeszcze też nimi zajmą. Okej, i to będzie bardzo bolało. Zobaczcie, 1660 jednostek i tylko 500 zostało w zamku. Tylko czy ta wieża byłaby dobrym pomysłem? Na pewno nie jest dobrym pomysłem wchodzenie w te smolnerowy. To tego można by było zacząć.
Tych łuczników, czy wystarczyłoby, żeby wystrzelać resztę tych jednostek? To trochę ich jest, tutaj już wyczyszczone, ta wieża też. Tylko jeszcze trzeba pozbyć się tych zbrojnych. Teraz wieża została zniszczona i nie mają nawet i tak jak wejść, więc może i uda się wystrzelać. To może być koniec. To był bardzo zły timing. Chyba trafił się nie najlepszy zamek, plus do tego te ataki łuczników bardzo wyczerpały tutaj Filipa, bo on tyle pieniędzy zaczął wydawać, że po tym pierwszym ataku takim dużym już nie miał pieniędzy. Więc tu ewidentnie nie poszło tak jak powinno. Asasyni jeszcze mogą tutaj wszystko poniszczyć. No duże kłopoty się tutaj robią u Filipa. Tu może być nawet jakaś blokadka mała. Tu udało się wszystko zniszczyć i teraz asasyni cały czas tutaj przychodzą. No właśnie, no jak tylko jeszcze to poniszczą, to mamy blokadę. A idzie im to całkiem nieźle, chyba że tutaj się zacznie odbudowa, ale asasyni mogą tutaj przejść. Tu nie ma prawie żadnych jednostek, więc zanim nawet Filip się odbuduje, to tutaj może być kolejny atak. 20 tysięcy jeszcze ma Nizar. To i tak źle dla Filipa wygląda. Kolejny atak Nizara, 2050 jednostek i 1000 u Filipa. I teraz Filipowi też zaczęło iść coraz lepiej. Pieniędzy ma więcej, ale po tym ataku zapewne może to znowu stracić. A tu już jest szósty atak Nizara, więc zostaną jeszcze dwa ataki i będziemy mieli albo remis, albo może wygraną Nizara. Więc tu Filip jakby chciał jeszcze coś zrobić, to musi się streszczać. Ale ta wieża, wydaje mi się, że ta wieża naprawdę nie jest potrzebna. Jednak tak okrążyć ten zamek, strzelać łucznikami byłoby lepsze. Ten poprzedni atak, który był, powinien zakończyć tak naprawdę, bo to był idealny timing, tam było z 400-500 jednostek. Uuu, teraz się udało podpalić. No to z jednej strony ta wieża tak nadal psuje, bo fajnie, że te jednostki wyszły, ale też i tak, no Nizar w to wpadnie. Chociaż, okej, never mind, jednak to było dobre. Kolejnym przeciwnikiem jest szeryf. No i z szeryfem jest tak, że najważniejsze jest to, co się wylosuje, czyli jak trafi się jeden z tych dwóch zamków, to już wiemy, że tu będzie albo remis, albo wygrana szeryfa. Jeśli trafi się coś innego, no to jeszcze może powalczyć. No i może tutaj powalczyć, bo nie trafiły się te najlepsze fortece. Pierwszy z atakiem wychodzi szeryf. 1198 jednostek, 900 u Filipa. No i wydaje mi się, że trafił się taki zamek, że jest szansa tutaj podpalić, tym bardziej, że szeryf ma balisty. No to jest szansa. Szeryf myślę, że mógłby na spokojnie to wygrać. Jeden pożar i tu te 30 tysięcy, które ma, mogą zniknąć. A trafił się ten zamek, w którym no niby te studnie są tutaj blisko, ale jak się uda gdzieś podpalić, to to szybko może przejść do środka. Więc ci studniarze niekoniecznie mogą zdążyć zareagować.
Więc myślę, że w późniejszym ataku, no tutaj jest takie 50 na 50. Z jednej strony Filip może wygrać, bo jakoś tam się uda zblokować, ale też jak jeden pożar się uda wywołać, tak jak Wezyrowi czy Nizarowi, no to też się to zakończy raczej. Więc tu może i nawet 70 bym dał bardziej na szeryfa. Mamy atak Filipa, 800 jednostek już jest u szeryfa. Szeryf to nawet i całkiem niezłe kontry mógłby mieć, bo w tym zamku, co prawda trzeba powiedzieć, że straty na pewno jakieś będzie miał, bo te jednostki dobiorą się do tych murów, tu zawsze ten pierwszy mur jest mocno zniszczony. Ale jak będzie miał jakieś 1000 jednostek uzbierane, pieniędzy dużo nie ma, prawie że zero, tym bardziej, że jeszcze coś zostanie mu tu poniszczone. Zwiększać ataku nie powinien, 1200 jednostek, zapewne będzie jakiś kolejny atak, ale w takim czwartym, może piątym ataku, jakby zrobiło się już 1700 jednostek i były jakieś dwie balisty, to wydaje mi się, że pożar może być gwarantowany. I wtedy Filip będzie miał spore tarapaty. Kolejny atak szeryfa. 1245 jednostek i 970 jest u Filipa. Balista została szybko zniszczona, więc pożaru nie będzie. No szansa była jeszcze w tych miotaczach, jakby podeszli bliżej, ale też się nie udało. Więc na razie Filip może się czuć bezpiecznie, może będzie mógł to wykorzystać, bo pieniędzy to on ma coraz więcej pomału. Blokady raczej też takiej nie będzie, bo tu wszystko zostanie poniszczone, no ale co z tego, przy 40 tysiącach to nic nie robi. Zanim się robi przejście, to też tutaj długo mija i jednostek dużo nie zostaje. No szeryfowi od tak bez pożaru ciężko będzie pokonać Filipa, ale jak będzie ten pożar i udałoby się zrobić tak, że ten pożar będzie trwał i trwał i tutaj będzie nagle zero, to wtedy blokada już by się mogła pojawić. Jest i atak Filipa, 1500 jednostek, ale zobaczcie, że szeryf ma jeszcze 10 tysięcy. Szeryf z podatków plus tego, że jeszcze został tutaj po swoim ataku kusznikami na jakieś minutę, dwie, to aż miał 33 tysiące, więc tak jak mówiłem, że Filip może będzie mógł odskoczyć, to tak coś mi się wydaje, że jednak nie odskoczy, bo u szeryfa te podatki są całkiem niezłe i po takim ataku jak ma 33 tysiące, no to Filipowi jednak nie uda się odskoczyć, bo tutaj już 1100 jednostek kolejnych zrobione. Teraz te pieniądze widać, że się skończą, więc może jakby udało się wszystko bardziej poniszczyć, to coś więcej by się dało, jakaś blokada mała. Tak poniszczyć ten przedni mur, to wszystko to da się, ale gdzie jeszcze przebić się do środka albo gdzieś tu walczyć z tymi jednostkami, no jeszcze tutaj sporo brakuje. No żeby Filip to wygrał, to faktycznie ta blokada jest najlepszą opcją, bo walczyć z szeryfem jest bardzo ciężko, on ma tych miotaczy sporo, kuszników też. Więc tu chyba naprawdę blokada to jest najlepsza opcja, o którą będzie bardzo ciężko. Czwarty atak szeryfa, 1500 jednostek i 1000 u Filipa, ale 58 tysięcy aż ma. Więc bez pożaru tu raczej na pewno nic się nie uda.
Filip ma ciężko z pokonaniem szeryfa. Szeryf też będzie miał ciężko przez to, ile on ma pieniędzy, więc albo pożar i jakaś szansa na zabranie tych pieniędzy, bo jak nie, to to będzie raczej szło na remis. Bo nie wiem, no, czy jest jakaś szansa, żeby nawet z dobrą kontrą, czy możliwe jest, żeby Filip pokonał szeryfa? Ta balista też widzę, że coś nie może trafić, a szansa na podpalenie by była. No jeszcze, że tutaj się przebija szeryf, no to tak, ale Filip do szeryfa? Ciężko będzie. Mamy kolejny atak Filipa, 1880 jednostek i 1500 aż u szeryfa. Czy szeryf miałby szansę na kontrę? No strat w jednostkach dużych to on nie ma podczas tego ataku. Jedyne co to to, że jest przyblokowany. Jakby zależy przy ilu atakuje. Takie dajmy 1700, 1800 jednostek. To może chociaż, no jak Filip ma pieniądze, to on zrobi takie 700-800 jednostek bardzo szybko. Nie wiem, jakby szeryf musiał to wykombinować, żeby tu w ogóle tak jakoś szybko podejść, no i nie dać się mocno przyblokować. Ale szanse może jakieś będzie miał. Tu ten atak Filipa, no właśnie, on większość tutaj poniszczy. Może ewentualnie tym razem bardziej przyblokuje, bo więcej jednostek już tu jest. Zobaczymy, na jak długo będzie ta blokada. 1500 jednostek. To jest czwarty atak Filipa. I szeryf, i Filip mają po 4 ataki aktualnie. Szeryf już zbiera na piąty, więc ma lekką przewagę. Okej, straty mocy. No dobra, blokada jakaś mogłaby się przy czymś takim już pojawić. Ale odbudowa jeszcze będzie. Tu rycerze musieliby mocno przyblokować jeszcze, przytrzymać to wszystko. Jest i atak szeryfa, 1770 jednostek i tylko 650 u Filipa. Czy to by się mogło udać? Szeryf ma na tyle kuszników, że może większość jednostek udałoby się wystrzelać. Są katapulty, wieża. Wieża sobie przez dwie bramy przejechała prosto do siedziby, pewnie. To jeszcze. No jakby tutaj tą stroną szybko przejście zrobić. Problem jest tylko, że te jednostki się bardzo rozdzielają. Jakby i z jednej, i z drugiej strony udało się zrobić przejście, zadziałałoby to całkiem nieźle, ale no raczej tak w timing nie uda się zgrać. Zrobi przejście tutaj. Czy oni by dali radę, czy to by... Okej, dobra, udało się zgrać i z jednej, i z drugiej strony. To wygląda, jakby to miało się udać jeszcze.
No to z takim timingiem ten atak był perfekcyjny. I z lewej, i z prawej strony tych jednostek dużo nie zostało, to nie powinno się udać, ale tylko dzięki temu, że i z lewej, i z prawej strony dało radę, te jednostki się na tyle rozdzieliły, że Szeryf wygrywa. Przedostatnim przeciwnikiem będzie marszałek. Marszałek, który też ma rycerzy, który też ma całkiem niezłe i też słabsze zamki. Zobaczymy, co się trafi. Okej, ten zamek jest całkiem w porządku, więc tu będziemy raczej mieli wyrównaną walkę. U Filipa jest jakiś gorszy zamek, ale marszałek chyba nie ma jak podpalić, więc akurat o to się martwić Filip nie musi. Filip z pierwszym atakiem. 1150 jednostek u Filipa, 1030 u marszałka. No Filip wyrwał się pierwszy. I widać, że i Filip, i marszałek mają takie w miarę podobne tempo rekrutacji, ale marszałek ma mocniejszą armię, więc może będzie mógł to jakoś wykorzystać. Na razie nie wygląda, żeby tutaj cokolwiek udało się zrobić, tyle co tam wieże zniszczyli, ewentualnie jakieś kamieniołomy. Zblokować marszałka jest taka opcja, ale to na pewno nie tym atakiem. Mamy atak marszałka, 1225 jednostek, 520 u Filipa. I to jest w sumie ten zamek, w którym tutaj wystarczy troszkę przekopać, o w tym miejscu i od razu mamy przejście. Ten atak i tak jeszcze nie powiedziałbym, żeby wystarczył, ale późniejsze, jak tak będzie. Chociaż teraz jeszcze jest jedno pytanie, bo marszałek miał te 60 tysięcy na starcie i dlatego zdążył tak w miarę dozbierać razem z Filipem.
Wiadomość od króla Filipa.
Ale teraz jak Filip będzie miał 55 tysięcy, a marszałek tylko tyle co z podatków, to już...
Wiadomość od króla Filipa.
Okej, za bardzo zacząłem rozkminiać. Marszałkowi udało się wygrać z idealną kontrą jednak, że to by wystarczyło. Czego więcej chcieć? W takim razie zostaje nam ostatni przeciwnik, Opat. Opat jest całkiem podobny do Filipa. Jednostek w armii nie ma najlepszych, też ma sporo mnichów, ale za to ma też pieniądze, więc jak to będzie? Zamek trafił się Opatowi całkiem niezły, to jest jeden z tych lepszych. Czy Filip jakoś będzie w stanie walczyć? No zobaczymy. U Filipa też nie jest najgorszy zamek, przynajmniej tutaj nie będzie tak po murach obrywał. Balisty są tu na przodzie, bardzo dobrze. No to zobaczymy, kto tu wygra, bo jeden i drugi jest mistrzem w trzymaniu pieniędzy. Pierwszy z atakiem wychodzi Opat, ale zobaczcie, że pieniędzy to oni mają prawie że tak samo. Tyle, że teraz Opat będzie miał więcej, bo atakuje. To z podatków zacznie więcej zbierać. 850 jednostek ma Filip. No ciekaw jestem, kto tu mógłby wygrać, bo armii, mówię, mają podobne. Ten ma trochę zbrojnych, ten ma trochę pikinierów, też mają jakieś słabsze jednostki włóczników, ten ma mnichów. Chociaż może i nawet w tym zamku to też może mieć mnichów Filip, bo ma katedrę, nie wiem, w którym to ma, w którym nie ma. Tak, też ma mnichów, więc no praktycznie dosłownie to samo jest. Kto by mógł tu wygrać, kto wykorzysta te pieniądze lepiej?
Tu widać, że już w tym zamku do Filipa ciężej jest się przedostać, bo nie no, chociaż tutaj dałoby radę przekopać, tutaj po tym można przejść, więc mniej więcej jest to samo. Tylko czy armia opata byłaby w stanie to wykorzystać? Ciężko powiedzieć. Mamy atak Filipa, no i u opata 770 jednostek, 55 tysięcy ma. Wydaje mi się, że z racji takiej, że opat zaatakował pierwszy, no to on będzie w stanie robić sobie tą przewagę. Tu nie zdziwię się, jeśli w tym pojedynku po prostu pójdzie to w stronę remisu i jeden i drugi nie będzie w stanie aż tak mocno sobie jakoś zaszkodzić. Nie będą w stanie się też przyblokować przy tej ilości pieniędzy, bo chyba jeden i drugi nawet z balist za bardzo nie korzysta, więc pożarów tutaj nie zobaczymy. Tutaj co chwilę mają spore starcia, nie dość, że rycerzy wysyła sporo, włóczników też, to jeszcze takie patrole łuczników biegają i od jednego, i od drugiego. No i ten Filip tak powoli rekrutuje, wolniej to wszystko idzie niż opatowi. I może w końcu jakąś przewagę jednak opat będzie miał. Zobaczcie, tutaj zaraz będzie atak, tu jest znowu jakieś 700 jednostek tylko. Więc może, jak tak by było z 2000 jednostek, a u Filipa trafi się moment, gdzie będzie 700, to udałoby się coś zrobić? Bo ewidentnie na tych patrolach traci więcej Filip. Więcej wysyła, zobaczcie ile tutaj tych jednostek biega. I co chwilę go to tak spowalnia, że opat cały czas robi sobie przewagę w tych jednostkach. No może coś wykombinuje, zobaczymy. Teraz jeszcze raczej nie, no bo tutaj przewaga 600 jednostek to niby też coś jest, ale raczej nie sądzę, żeby tu się akurat udało. Ale późniejsze ataki naprawdę może, zanim teraz Filip dozbiera, bo jak cały czas będzie tracił, to może tutaj opat dozbiera kolejną armię, tak mniej więcej jakoś razem dozbierają. I też by się coś mogło udać. Mamy atak opata, ale czy Filip też zaraz nie powinien atakować? No bo opat w teorii ma jeden atak więcej. Więc Filip powinien atakować, no właśnie, mając 1500 jednostek jakoś. Tak coś czułem, że po tym ostatnim ataku opata oni teraz wpadną w jakiś timing. W sensie dla opata to jest idealny timing, bo najprawdopodobniej to się w tym momencie kończy. Ta armia zostanie cała wystrzelana, to będzie taka przewaga, że to raczej musi opat wykorzystać. Całą armię straci, masakra, ale najgorszy timing jaki tylko mógł mieć. Całej armii nie ma. Całej armii. 1700 jednostek kontra 400, już nawet mniej. No to mamy chyba pograne. Ta końcówka niefortunna. No ta porażka z marszałkiem, teraz ten timing z opatem. No nie wyszło, no dobrze w tym drugim odcinku poszło, coś tam nadrobił, ale teraz ten trzeci troszkę znowu popsuł.
Chociaż jeszcze walczy, ale tutaj za dużo jest tych jednostek. Opat wygrywa, no opat sobie robił tą przewagę, niby mieli tyle samo pieniędzy, rekrutowali w miarę tak samo, ale te patrole tam większe straty robiły opata i tutaj ta rekrutacja u Filipa była wolniejsza, dzięki czemu nadrobił tymi atakami. No i udało się ten timing doprowadzić. No niestety, unlucky dla Filipa, więc testy Filipa mamy zakończone. No ta końcówka troszkę popsuła, bo to są 4 porażki z rzędu na sam koniec. Ta jedna wygrana z Emirem tylko była. Więc testy troszkę się popsuły, no tu wynik będzie gorszy. Zobaczymy za tydzień, jak będzie z Wezyrem. Wezyr myślę, że też może jakieś fajne wyniki robić. Widać było po tym, jak z Filipem walczył, jak szybko udało się podpalić. Łucznicy konni, jak łatwo tutaj wszystkich wybili. No zobaczymy, jestem tego bardzo ciekaw, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jutro widzimy się z kolejnym odcinkiem o 10:00. Trzymajcie się do jutra. Na razie.